Jak tam, Piotruś? No. Jedziemy? Uwaga.
Dobra, trenerze, prosimy o podsumowanie Pana wrażenia po tym meczu.
No tak, przede wszystkim tak popatrząc na przekrój całego meczu, myślę, że to my prowadziliśmy w większości grę. My utrzymywaliśmy się przy piłce na połowie przeciwnika, aczkolwiek dwa głupie błędy w pierwszej części spotkania i dwie naprawdę bardzo dobre sytuacje, może jedna bardzo dobra, druga dobra sytuacja Siarki, gdzie nic się na to nie zapowiadała, także troszkę, troszkę brak koncentracji i mogliśmy bardzo źle wejść w ten mecz. Natomiast udało się nie, nie stracić tej bramki. Potem cały czas my dążyliśmy do tego, żeby strzelić. Do przerwy zero zero, na drugą połowę wyszliśmy z postanowieniem, że, że, że trzeba troszeczkę uprościć grę, tak? Czyli, czyli mniej, mniej, mniej podań, a więcej efektów z tego i, i tak też strzeliliśmy bramkę. Myślę, że po oby, obydwie bramki po, po bardzo ładnych akcjach. Wiedzieliśmy, że Siarka będzie mocna przy stałych fragmentach gry, uczulaliśmy na to, musieliśmy też wykonać zmianę i akurat ten zawodnik, który, który krył Józefika, zszedł z boiska, zaraz bramka ze stałego fragmentu i zrobiło się troszkę nerwowo. Potem mieliśmy sytuację wymarzoną na, na trzy do jednego. Niestety dla nas bramkarz super to wybronił i do końca meczu losy były otwarte w wyniku, tak? Ale udało się dowieść i cieszę się. Cieszę się przede wszystkim z tego, że drużyna z meczu na mecz coraz lepiej funkcjonuje pod względem organizacji gry, pod względem posiadania piłki i stwarzania też sytuacji. Wiadomo, że Siarka wymagający przeciwnik, ale kilka tych sytuacji stworzyliśmy. Także my gramy w każdym meczu o to, żeby dać chłopakom szansę rozwoju, żeby coraz lepiej funkcjonować na boisku, żeby zdobywać punkty i zobaczymy, co to przyniesie na koniec sezonu.
Chyba trochę, że szkoda, że się ten sezon kończy, bo gracie coraz fajniej i jeszcze w dodatku efekty punktowe.
No tak, ale to na wszystko potrzeba naprawdę mocnej, mocnej pracy. Ja ten zespół mam półtora miesiąca, tak? Nikt nie jest cudotwórcą i tu wielu chłopców, którzy strzelali bramki dla Korony drugiej w poprzedniej rundzie, nie ma już w klubie, tak? I jakby tak spojrzeć na, na to, kto strzelał te bramki, to siedemdziesiąt procent zawodników już jest poza, poza Koroną. Dodatkowo Konstantyn jest kontuzjowany i musieliśmy mieć nowy, nowy gdzieś pomysł na, na grę, na, na funkcjonowanie, na rozwój tych chłopców. Pomału uda, udaje się to wdrażać, natomiast no, szkoda, szkoda, że ten sezon się kończy. Zdecydowanie tak.
A po sezonie, jak pan myśli, panie trenerze, zostanie tych chłopaków dużo, czy nastąpi rozbiór w Koronie?
Znaczy, my musimy patrzeć przede wszystkim na rozwój zawodników, tak? To jest decyzja tutaj wspólna z dyrektorem sportowym, z trenerem pierwszego zespołu. Rozmawiamy na ten temat i podejmiemy takie decyzje, żeby były jak najlepsze dla, dla chłopaków.
Ja dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Idę po Sławka.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję, Marku.
Dziękuję. Dziękuję.
Prosimy trenerze o komentarz, o pana przemyślenia po tym meczu.
Dzień dobry Państwu. No nie udało nam się dzisiaj jakby przeciągnąć tej dobrej pasy z ostatnich meczów, czyli też strzelonych dosyć więcej bramek, przede wszystkim punktów zdobytych. No dzisiaj gdzieś tam chyba w pewnych elementach byli, byliśmy gdzieś słabsi od zespołu gości, to też od, odzwierciedla wynik dzisiejszego spotkania. Szkoda, że zespół dopiero tak zareagował pozytywnie przy bramce na, na dwa zero. Wtedy było widać tą, tą pasję, tą chęć zmienienia to wyniku. Trochę brakło czasu, może w pewnych okolicznościach brakło też, też umiejętności, bo kilka sytuacji w polu karnych były jeszcze, to szczególnie po wrzutkach z lewej strony, nie potrafiliśmy tego tak do końca wziąć i zamknąć. Myślę też, jakby na przebiegu meczu zaważyła chyba ta sytuacja Mateusza Janeczko, który miał fajną sytuację chyba bodajże w ósmej minucie, gdzie wychodził sam, sam na sam. Gdyby to strzelił, ta, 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 ta bramka na pewno w jakiś sposób by ustawiła mecz, natomiast no, nie, to nie udało, nie udało tego się zakończyć. Do przerwy myślę, że żadna, żadna poza tą jedną sytuacją, co wymieniłem, żaden zespół takich klarownych sytuacji nie stworzył. Druga zbyt, zbyt szybko znowu stracona bramka po takiej przepychance w polu karnym, gdzie nie mamy prawa takiej piłki gdzieś przepuścić. Zawodnik gości to wykorzystał. Druga to faktycznie gdzieś tam nas zespół gości nas rozklepał dwa zero. Tak jak powiedziałem, szybko w miarę odpowiedzieliśmy i, i gdzieś tam mieliśmy swoje sytuacje i możliwości, żeby to zmienić. Stało się inaczej, przegraliśmy, przyjmujemy to na klatę, tak samo my jako sztab, tak samo i zespół szykujemy się do następnego meczu w Hetmanie Zamość, gdzie, gdzie też, też dla nas będzie Taki mecz, żeby te mecze wyjazdowe gdzieś zamknąć mocnym, mocnym akcentem, a wiadomo, do jakiego to zespołu to jedziemy, nikt sobie nie wyobraża innego wyniku niż nasze zwycięstwo, ale widziałem różne rzeczy na boisku w czasie mojej kariery, więc, więc nie doliczamy sobie już tych trzech punktów, będziemy musieli być bardzo skupieni i zmobilizowani, żeby ten mecz zakończyć zwycięstwem. I potem ostatni mecz u siebie z Chełmianką, też o jakieś fajne zakończenie na własnym stadionie dla kibiców dobrym wynikiem, o który też będzie bardzo ciężko, bo wiem jak, jak, jak Chełmianka w tym roku, w tym sezonie punktuje. Więc szkoda, że tak się do dzisiaj skończyło, ale nie wszystko czasami się uda, uda wygrać. Porażkę przyjmujemy z pokorą, szykujemy się do następnego spotkania. Dziękuję bardzo.
Coraz więcej młodzieży w pierwszym składzie. To taka już trochę inwestycja na nowy sezon.
Myślę, że nie ma tu jakiegoś wielkiego zaskoczenia, ponieważ od początku tej rundy gramy dużą ilością za, za zawodników o statusie młodzieżowca w pierwszej jedenastce. Gdzieś nam się to oczywiście nie wszystkiego, tak jak powiedziałem wcześniej, uda się wygrać i te przyjdą momenty słabsze albo takie momenty dekoncentracji, gdzie młody zawodnik popełnia te, te błędy i tak było między innymi dzisiaj. Natomiast to nie jest absolutnie tłumaczenie. Taki jest profil budowania zespołów Siarce i od tego na pewno nie będziemy uciekać. Gramy tą, tą młodzieżą, dajemy im, im szansę pokazania się i też, też mamy duży materiał do przemyśleń po tej rundzie to rewanżowej odnośnie, który z tych młodych chłopców będzie rokował perspektywicznie w, na, w, na, w następnych latach.
Co się dzieje z Gajewskim, że nie jest w składzie?
Gajewski kontuzja palca, zerwany paznokieć, więc, więc pra, prawdopodobnie do końca tej, tej rundy będzie ciężko na niego liczyć. Na pewno gdzieś w taki sposób te kontuzje też nas osłabiają i Tabora, i, i tutaj też żółta kartka Michała Bierzały w ostatnim meczu też no jakby tą siłę defensywną, a, a jednocześnie siłę w ofensywie, jeżeli chodzi o stały fragment gry, na pewno nam zmniejszyło, ale z tym boryka się każdy z zespołów w końcowej fazie to sezonu, więc tutaj nie ma żadnego tłumaczenia. Dziękuję również.
Do widzenia.
Cześć.